Cześć bliźnięta, witam Was w horoskopie tygodniowym od dwudziestego do dwudziestego szóstego października. Zobaczmy, co będzie się działo w tym tygodniu dla Was. Co jest do osiągnięcia? Rycerz buław. Dla niektórych jakiś wyjazd, podróż. Dla innych, no przede wszystkim jakaś motywacja do działania. Chodzi o to, byście w tym tygodniu działali w jakimś kierunku, byście się nie poddawali, byście szli do celu jak burza. No przede wszystkim chodzi o to, żeby coś robić w danym celu, czy chcąc dojść do czegoś, a nie tylko zastanawiać się. I o tym jest rycerz buław, o tym ruchu, o takiem, o takim, takiej spontaniczności, o, o charyzmie. W każdym bądź razie, co jest do osiągnięcia jeszcze dla Was, no może chodzić też o, o kogoś, o kogoś z żywiołu ognia, baran, lew, strzelec. Być może będziecie mieć jakąś styczność z osobą spod tego żywiołu. I tu może chodzić właśnie o jakieś rozmowy, spotkania, no dla kogoś być może jakieś wyjaśnienia, dla kogoś innego być może jakieś kwestie spotkań z tą osobą. No więc tutaj przede wszystkim chodzi o to, żeby w jakimś kierunku działać. Zobaczmy, co się wydarzy w tym tygodniu. Coś nowego. To może być nowa relacja, bo rycerz buław może być kimś, kto się po prostu pojawia w życiu. Nie mówię, że na długo, bo mówimy o tygodniu, natomiast faktycznie w tym tygodniu może być ktoś, kto się pojawi, tym bardziej, że macie głupca na pozycji tego, co się wydarzy, a głupiec jest czymś nowym. Mówi o jakichś nowych możliwościach, o nowych opcjach, o tym, że otwieramy się na coś nowego, że rozpoczynamy nowy dział w swoim na przykład życiu. Może mówić o jakiejś przygodzie, może mówić o romansie. Jak najbardziej rycerz buław też może oznaczać przygodę, więc gdzieś tutaj ten um, głupiec może mówić o e, po prostu nowej relacji, nowej znajomości, ale może mówić również o tym wyjeździe, o którym wcześniej też wspominałam, więc dla jakiegoś bliźniaka może chodzić o wyjazd, e, o też takie spontaniczne podejmowanie decyzji. E, Ktoś może nagle się zdecydować, że gdzieś wyjeżdża, że gdzieś się będzie przemieszczał, ale też tak jak mówiłam, na wyzwaniu ten ruch się pojawia, żeby iść do przodu i głupiec tak samo. Rozpocznij coś nowego i idź do przodu, więc gdzieś tutaj faktycznie też pojawia się w tym tygodniu chęć, możliwość właśnie czegoś nowego, zupełnie nowego etapu w waszym życiu. Nowa praca dla kogoś, może nowy pomysł, nowe przedsięwzięcie, nowa relacja, nowa znajomość. Zobaczmy niespodziankę.
Trójka monet. Trójka monet może mówić faktycznie o tym, że ktoś Was dostrzeże. Jeśli mówimy tu o jakichś przedsięwzięciach, to może być tak, że ktoś doceni Waszą pracę, Waszą aktywność w pracy, na przykład zaangażowanie w pracę i tu może być faktycznie docenione to i możecie mieć więcej zleceń, co może być dla Was ogromną niespodzianką, zaskoczeniem. Więc może być dużo zleceń na przykład na jakieś projekty, przedsięwzięcia, jeśli je wykonujecie. Tu może być docenienie w pracy na przykład, czyli jakiś awans, jakaś dodatkowa gratyfikacja. Ktoś może Was komuś polecać, jeśli wykonujecie jakieś usługi na przykład, więc też no, może tak być, że będziecie polecani innym osobom na przykład, tak? Więc to może być też dla Was bardzo dobra nagroda na przykład, czy jak bardzo pozytywny aspekt. No, ktoś może Was pochwalić oczywiście, jeśli mówimy tu o pracy, ale trójka monet w relacjach może też mówić o tym, że no, na przykład współpraca jakaś, być może z osobą, z którą się nie udawało współpracować, może udaje się teraz, tak? Może zaczynacie się dogadywać w rodzinie z kimś i to też może być bardzo miłe. Może ktoś Wam pomaga, może na przykład nawet nie spodziewacie się, że ktoś na przykład z osób ze znajomych, czy na przykład w rodzinie będzie chciał Wam w czymś pomóc, w jakimś przedsięwzięciu, projekcie, czegoś nauczyć, coś pokazać, więc też to może być taka miła niespodzianka. Dla kogoś, no, zdanie jakiegoś egzaminu może być też niespodzianką. Zobaczmy, na co na kogo uważać. Siedem monet. Siedem monet to karta bierności, cierpliwości oczywiście również, ale przede wszystkim stania w miejscu. Tu macie karty, które mówią o tym ruchu, że tu trzeba działać i uwaga na tą bierność, na czekanie bez końca, można powiedzieć, tak? Może być tak, że po prostu czekacie już ileś czasu i czegoś nie realizujecie, więc już nie czekajcie dłużej, powiedziałabym, realizujcie, róbcie to, co uważacie za słuszne, ale idźcie do przodu, nie stójcie w miejscu. Siedem monet jako karta, która mówi o tym, na co, na kogo uważać, powiedziałabym, byście uważali na tą bierność, na to, że się nic tu nie wydarzy, że będziecie dalej oczekiwać na coś, na jakąś informację, wiadomość i, i dalej będziecie czekać. To może być też jako wymówka traktowane, tak? Że ktoś zastanawia się, czy ruszyć do przodu, komuś się nie chce na przykład za bardzo i czeka na jakąś informację, czeka na jakąś wiadomość i jak gdyby dopiero potem zacznie ewentualnie działać. No więc to może być na tej zasadzie. Natomiast, no właśnie, um, uważajcie na te wymówki też. No i przede wszystkim na takie zwlekanie bez końca, tak? Jeżeli dajecie komuś termin czegoś, a ktoś dalej go przeciąga albo nie respektuje tego terminu, no to koniec. Trzeba postawić, yy, trzeba zakończyć tą sprawę, po prostu iść do przodu, nie czekać dłużej, nie tracić tego czasu. Zobaczmy yy, radę.
Siedem mieczy. Siedem mieczy to karta, która może mówić o tym, że mm, przede wszystkim trzeba skupić się na swoim dobru. Wyciągnąć wnioski jakieś z pewnych być może decyzji, działań, przedsięwzięć, które będą się działy, może z wcześniejszych jakichś kwestii. Bo ogólnie siódemka, siódemka mieczy, ona mówi o takim kimś, kto jest bardzo przebiegły, o tym, że ktoś tu jest bardzo cwany w, swo-, w jakimś podejmowaniu decyzji, w jakichś kwestiach. I być może tutaj karty sugerują też Wam, byście też um, lawirowali między pewnymi rzeczami, byście podejmowali decyzje, byście działali na swoją korzyść, byście, tak jak mówiłam, tutaj nie czekali, nie zwlekali z czymś, tylko y, po prostu szli do przodu. Ale też y, no, karta radzi uważać na y, na przykład niepewne jakieś y, relacje, na niepewne y, na pewne osoby, które na przykład jeśli chodzi o kwestie zawodowe, żeby nie ufać ludziom, którzy, których nie jesteście pewni, do których, co do których nie jesteście przekonani na przykład, bo siódemka mieczy jednak to jest złodziej, oszust, więc tutaj uwaga w tym tygodniu na tą dwulicowość, na jakieś oszustwa, no na ludzi, którym nie można ufać, więc powiedziałabym, by uważać też na to, co się mówi, więc gdzieś tutaj w pewnym sensie no, trzeba być krok przed takimi ludźmi, ewentualnie jeśli macie do czynienia z takimi właśnie osobami. Ale trzeba tutaj walczyć o swoje, starać się tak manewrować wszystkim, żeby tutaj coś wyszło, coś Wam się udało. Natomiast zobaczmy, jak praca. Dziewięć buław oraz dziewięć mieczy. W pracy jest, może być tak, że będziecie się zastanawiać przed stawianiem jakichś granic i może być tak, że w pracy trzeba postawić na swoim, ale Wy będziecie się troszeczkę mogli, może tego obawiali. A może być tak, że rozmyślacie nad tym, że to Wam nie daje spokoju, że pewne kwestie Wam nie dają spokoju. Niektórym mogą nie dawać spokoju jakieś regulacje prawne, jakieś obowiązki, jakieś zasady, które panują być może w firmie i to może się nie podobać, może po prostu się czymś stresujecie, denerwujecie, może jakimiś właśnie um, rygorystycznymi kwestiami, zasadami, um, obowiązkami, tak jak powiedziałam, bo no, dziewiątka buław to jest taka karta, że ktoś tutaj nie pozwala na przekraczanie pewnych granic. Oczywiście może chodzić o Was, że sobie w pracy nie pozwolicie na to, żeby ktoś Wam kazał zostawać po godzinach na przykład i nie chciał za to zapłacić. I ktoś może sobie na to nie pozwolić i stawia granice. I tak może być. Natomiast no, niektórym może na przykład brakować trochę odwagi, niektórzy mogą się zastanawiać nad tym. Inni mogą być właśnie zmartwieni, czy też zamartwiać się właśnie jakimiś regułami, jakimiś zasadami, jakimiś ustawami, być może rygorem jakimś, może jakimiś takimi wytycznymi, które nie do końca Wam odpowiadają, nie do końca Wam pasują. No i tutaj też są stresy, tak?
Stresujecie się tym, martwicie, więc to mogą być różne kwestie. Możecie mieć do czynienia z takimi osobami, które bardzo respektują przestrzeganie jakichś przepisów, no i wy się czymś martwicie po prostu. Może tymi właśnie kwestiami, a może po prostu e, no, jakimiś, e, no być może coś tam na przykład zrobiliście według jakichś innych norm, a ktoś tu wymaga czegoś innego i ktoś się po prostu tym stresuje, więc tutaj też jest taka kwestia. Może ktoś narzuca w pracy jakiś, Um, że musicie zrobić tyle i tyle na przykład, jakieś terminy was gonią i tym się stresujecie, ktoś tego pilnuje, dba o to yy, i, i to może być związane właśnie ze stresem, więc w pracy tak troszeczkę nerwowo może być w tym tygodniu, natomiast jeśli szukacie pracy, to też mogą się pojawiać tutaj lęki, stres z tego powodu, ale może być też tak, że karty pokazują, że wy wiecie, czego chcecie, że nie zgodzicie się na każdą ofertę. Może być tak, że jest jakaś oferta, na której wam zależy, może złożyliście C V, ale ktoś na przykład e, chciałby zmienić pewne kwestie, pewne zasady, no i wam się to może nie podobać. Też tutaj się może pojawiać jakiś stres, lęk. Natomiast zobaczmy, jeśli chodzi o relacje. Siedem buław oraz pustelnik. Jeśli chodzi o relacje, to może być troszeczkę mm, taka cisza między wami. I tu mówiłam o tym romansie, bo on się tutaj pokazuje w kartach i może to być przyczyną właśnie tej ciszy. Może być nawet jakieś krótkie rozstanie, możecie nie rozmawiać nawet z partnerem. Mogą być jakieś też kwestie wymuszania czegoś na partnerze. Siedem buław to jest w ogóle taka karta, która mówi o, o dbaniu o, o, o dbaniu o swoje interesy, powiedzmy, tak? Podobna do dziewiątki buław. Tylko że siódemka, siódemka buław tutaj pokazuje, że ktoś się z wami nie zgadza. Ktoś na przykład, czyli partner może nie zgadzać się z waszym jakimś podejściem do pewnych kwestii, pewnych rzeczy, czy pewnych spraw i wy bronicie się, mówicie różnego rodzaju argumenty, bronicie się argumentami, bronicie się różnego rodzaju innymi kwestiami. Koniecznie chcecie obronić po prostu w jakiś sposób swojego zdania, czy jakiejś sytuacji. Może chodzić też o osobę po prostu. Być może na przykład dziecko czy ktoś z rodziny jest przyczyną jakiegoś konfliktu między partnerami, bo też tak może być. Więc gdzieś tutaj jest taka kwestia właśnie, że się bronicie, że nie pozwolicie, żeby ktoś na przykład mówił o kimś tam, kogo bronicie źle, a czy też no, próbował wpłynąć na waszą decyzję, bo tutaj też jest w tej siódemce była chęć tego, że ktoś może, czy partner, czy partnerka może chcieć wpłynąć na waszą decyzję, na przykład jeśli podejmujecie jakąś decyzję. Więc też tak może być i wy bronicie swojego zdania. Natomiast ten pustelnik, pustelnik właśnie mówi o takiej ciszy, spokoju, o tym, że może ktoś po prostu potrzebuje trochę chwili dla siebie i może być kwestia jakiejś właśnie, um, może nie tyle separacji, ale kwestia, czy też chęć tego, żeby czasu trochę spędzić samemu, żeby coś sobie móc przemyśleć, żeby znaleźć mądre rozwiązania danej sytuacji, bo mogą być jakieś nieporozumienia między Wami, możecie się z czymś nie zgadzać i stąd jakieś zgrzyty mogą się pojawiać. Natomiast no, pustelnik mówi o tym, że ktoś może potrzebować chwili, żeby coś przemyśleć, dlatego mówiłam, że może być też kwestia tego, że możecie się na siebie obrazić, jeśli, jeśli tutaj zdanie będzie inne w jakichś sytuacjach, więc no tutaj mogą być takie właśnie kwestie, możecie się kogoś doradzać, może ktoś chce iść na jakąś, na przykład, jeśli jesteście w relacji, to może na jak-, do jakiegoś psychologa doradczego, na przykład od relacji, tak? Więc może ktoś, jedna partner chce, partnerka nie chce i, i stąd tutaj się kłócicie o to, więc też tak może być. Natomiast jeśli jesteście singlami i szukacie jakiejś relacji, to może być tak, że ktoś walczy jeszcze o jakąś relację, a może być tak dla niektórych bliźniąt, że po prostu będziecie potrzebowali czasu dla siebie i będziecie o to walczyć. Raczej na przykład nie będziecie chcieli. Może być ktoś, kto się Wam narzuca, ktoś, kto koniecznie będzie się chciał z Wami spotykać. Może pisać co chwilę wiadomości jakieś do Was, czy odwiedzać Was co chwilę. Więc tu może być chęć po prostu odpoczynku, że możecie mieć kogoś po prostu dość. Więc też tak może być dla niektórych. Pozdrawiam, cześć.